Siema, witajcie w Apex Legends w kategorii jak się nazywa to? To jest areny. Już właśnie jest 1-1. Przed chwilą zabiłem 3 na 3. To było bardzo fajna, fajna gra. Sobie zrobię tak. O, dobra. Także szkoda, że tego nie nagrałem. Ale miałaby to dosłownie luźna, luźna gra dla mnie. No dobra. No to fajnie, fajnie to wyglądało, szkoda. Jak zawsze nie nagrywam tego, co jest ważne.
Ładują do mnie.
No ale oni nie znaczają znowu. Ja nie wiem, cały czas gram trochę z durniami. Dobra, ładujmy się.
Ładuję tarczę. Dalej, dalej.
Ładuję osłony.
Chodźmy trochę, przechytrzmy ich trochę. Właśnie, patrzymy trochę od boku.
Uwaga.
Ładuję tarczę. Dalej, dalej.
Trzeba iść trochę do przodu.
Jak myślicie, co tu jest?
Ładują do mnie.
Znowu. Dobra.
Rzucam gwiazdę energetyczną.
Tak.
Muszę się połatać. Strzelają do mnie.
Chodźmy tutaj!
Ani razu go nie trafiłem? Już nie mam granatów, nie? Dobra.
Muszę śmigać szybciej!
Powalili mnie. Rzucam gwiazdę energetyczną. Strzelają do mnie.
O Jezu, oni już leżą. Ty też leżysz.
Moduł skoku na pozycji. Ładuję osłony.
Już tu.
Kontakt z wrogiem.
No bez szans, szkoda, że ten drugi nie przyszedł. Nie raczył.
Mamy wrogów! Proszę o pomoc! Ruszam na tę pozycję. Uwaga! Mamy towarzystwo!
Jestem pod ostrzałem!
Nie raczył nawet. No odejdź ode mnie. Dobra, udało się. Ale nie raczył nawet podejść do mnie. Dobra, 2-1. Chyba na tą mapę w takim razie jest najlepszy ten.
Punkt meczowy! <laughs> Już czuję tę adrenalinę!
Dobra.
Durnie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja tu nie zostanę, ale to owszem.
Dobra. Lecimy. Uff, gorąco.
Strzelają do mnie.
Mhm. Bardzo wziąłeś, dobra.
Zebrałam materiały.
Dzięki, że ich oznaczacie.
Właśnie kogoś zobaczyłem.
Leci gwiazda energetyczna. Jestem pod ostrzałem. Ładuję osłony. Przeładowuję. Rzucam gwiazdę energetyczną.
Oni nie rozumieją. Znaczy Mark tym. No jest. Nawet dawaj, dawaj, wchodź, no.
Ładuję osłony. Ładują do mnie.
Nie ma nikogo. Teraz zejdźmy ich od tyłu, chociaż się boję się, że przez to, że ci nie myślą, to nic mi to nie da, że zajdę od tyłu.
Aktywuję moduł skoku. Jestem pod ostrzałem. Cholera, ale boli oberwałam.
Biegnę tędy.
Ach.
Widzę tu wroga.
Potrzebuję pomocy.
To...
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Dawaj, dawaj. No es. Ale oznaczyli, bym wiedział, gdzie mają atakować, a tak to strzelam na oślep, no. I jeszcze jest o 2-2. Jest jeszcze teraz tiebreak i pewnie przegramy przez to. Durnie. Nie wiem, gra jest tak prosta, jest tak prosta, nie wymaga. Gra mi nagle wyłączyła nagrywanie.
Skaczę przez otchłań. Przeładowuję.
Rzucam gwiazdę.
Ładują we mnie.
No kurwa, no nie, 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 no ale to przez to, że ta gra się wyłącza, no ja pierdolę, no.
Ładuję osłony.
Przecież to jest bez sensu. Akurat jak wybieg, no. Dobra, niech ktoś przyjdzie mi Dawaj szybciej, durniu ty.
Przeładowuję. Mam dobre przeczucia co do tego zrzutu zaopatrzenia.
No dawaj! O mój Boże, co za drużyny, trafiam cały czas, no ja pierniczę, no.
Zwycięstwo jest prawie nasze.
No to. Jak będziecie tak grali jak gracie, to szczerze wątpię. Się połączy te dwa odcinki. Te dwa elementy. Nie wiem, czy rozbroniłem.
Strzelają do mnie. Mam materiały. Ładuję osłony.
Ach, nikogo nie trafiłem.
Granat, ruchy!
Ładuję tarczę. Dalej, dalej.
Ładują do mnie.
Dobra, jestem.
Przeładowuję. Wróg leży.
Łup jest w tę stronę.
Biegnę przez otchłań.
Przeładowuję.
Ładuję osłony.
Rzut zapasów.
Rzucam gwiazdę energetyczną. Rzucam gwiazdę energetyczną. Jestem pod ostrzałem. Rzucam gwiazdę energetyczną.
Gdzie oni są?
Rzucam gwiazdę energetyczną. Moduł skoku ustawiony.
A to nie...
Wróg leży. Ładuję osłony.
Nice, no. Dobra, wygrana. Dobra. Wygrana, ale naprawdę było gorąco. Ja naprawdę brak oznaczania, brak jakiejś komunikacji. Naprawdę, no. Nie mieć więcej ode mnie? No, ważne, że wygrana. Okej, to będzie krótszy raczej odcinek. Ewentualnie jeszcze może potem połączę coś dodatkowego. Tak, żeby nie było takie puste i krótkie. Ale w końcu arena na nowych aktualizacjach i na nowej w końcu mapie wygrana. Także do usłyszenia. Naura.